Obok mojego biura <clears throat> hiszpańscy posłowie z Katalonii rozwiesili wielki trans- transparent natychmiast uwolnić katalońskich więźniów politycznych. Oczywiście ten transparent uwolnili posłowie, którzy do tej pory zasiadali w parlamencie, ale ci nowo wybrani z list separatystycznych będą mieli problem, dlatego że Parlament Europejski jak do tej pory nie uznaje mandatu Carlesa Puigdemonta i dwóch innych separatystycznych deputowanych, mimo ich prawidłowego wyboru, mimo że byli kandydatami, startowali i zostali wybrani. Mnie nie można podejrzewać o sympatię dla separatyzmu katalońskiego. Nawet byłem atakowany, że w czasie tego kryzysu po ogłoszeniu separacji Katalonii mówiłem, że jedność narodowa Hiszpanii, jednego z najstarszych narodów Europy, jest dość dużą wartością, żeby naprawdę odnieść się ze zrozumieniem dla działań rządu hiszpańskiego w obronie suwerenności i jedności narodowej. Oczywiście mówiłem również, że musimy pamiętać, że separatyzmy bywają często wykorzystywane przeciwko dużym państwom narodowym, będącym często przeszkodą <clears throat> dla zamiarów destrukcji wielkich państw i my też powinniśmy pomyśleć, czy pewnego dnia ktoś nie użyje tego przeciwko nam. Więc jestem tutaj świadkiem zupełnie bezstronnym, ale kwestionowanie mandatu prawidłowo wybranych posłów uważam za kompletny skandal, za rzecz zupełnie niewytłumaczalną. Przecież w Polsce, kiedy odradzała się nasza druga, kiedy rodziła się nasza druga niepodległość, mieliśmy dwuletnią wojnę z Ukraińcami i dwa lata później posłów ukraińskich w Sejmie pierwszej kadencji. Mieliśmy powstanie wielkopolskie i trzy powstania śląskie. I rok po trzecim powstaniu śląskim niemieckich posłów w Sejmie pierwszej kadencji. Ci posłowie ukraińscy, niemieccy współdecydowali, decydująco rzucali swoje głosy na szalę przy wyborze pierwszego i drugiego prezydenta Rzeczypospolitej. Suwerenność jest rzeczą, której zawsze warto bronić, nawet wtedy, kiedy są kontrowersje, nawet jeżeli <clears throat> dochodzi do sporów demokratycznie nierozstrzygalnych. Ale to nie zmienia faktu, że jeżeli mówi się o demokracji, no nie można kwestionować prawa do przedstawicielstwa. Jest to tym bardziej groteskowe. Zawsze powtarzałem, że Parlament Europejski działać musi w granicach upoważnienia naszych państw, ale skoro ma być reprezentacją wszystkich obywateli państw Europy, no to niech nią będzie. W jaki sposób kierownictwo Parlamentu Europejskiego może unieważniać wybory w jednym z państw tylko dlatego, że jego rząd jest dostatecznie wpływowy, żeby tego zażądać. To jest bardzo groźny precedens. I to pokazuje kompletne lekceważenie, kompletnie instrumentalny stosunek dla zasad demokracji. No ale nie tylko to. Przyszła wiadomość o wyroku Trybunału Sprawiedliwości w Luksemburgu w sprawie Ryszarda Czarneckiego. Rysiek został półtora roku temu odwołany ze stanowiska wiceprzewodniczącego parlamentu po ostrej wymianie zdań z panią poseł Różą Thun. I mimo że tak naprawdę wniosek o jego odwołanie ze stanowiska nie uzyskał wymaganej większości głosów, dlatego że artykuł dwudziesty pierwszy regulaminu do Parlamentu Europejskiego, to zacytuję dokładnie, mówi wyraźnie, że parlament stanowi w sprawie odwołania ze stanowiska przewodniczącego lub wiceprzewodniczącego większością dwóch trzecich oddanych głosów. Proszę Państwa, w prawie każde słowo ma znaczenie, więc dwie trzecie myślę, że dla nas wszystkich są jasne, ale podkreślam to przedostatnie słowo w tym przepisie artykułu dwudziestego pierwszego. Oddanych głosów. Każdy oddany głos w tym wypadku się liczy. To jest w gruncie rzeczy jeszcze więcej niż oddanych ważnych głosów. Za odwołaniem Ryśka ze stanowiska głosowało czterystu czterdziestu siedmiu posłów. Wymagana większość wynosiła czterystu czterdziestu dziewięciu. Tej większości nie było, więc co zrobiono? Unieważniono głosy wstrzymujące się. Powiedziano, że większość dwóch trzecich to będzie dwukrotnie więcej głosujących za niż głosujących przeciw, a wstrzymujących się od głosu unieważniamy. To proszę Państwa, potem ten sam trik zastosowano przy głosowaniu o uruchomieniu artykułu siódmego przeciwko Węgrom. To są rzeczy zupełnie niebywałe, dlatego że historycznie biorąc, fałszowanie wyborów zawsze polegało na fałszowaniu ich wyników. Ale to, żeby przekreślić znany wynik wyborów, unieważniając część ważnie oddanych głosów, to jest rzecz zupełnie niebywała. W tym wypadku chodzi, powiedzmy otwarcie, o coś znacznie więcej niż demokracja. Chodzi o y, y, <clears throat> przepisy regulaminu do Parlamentu Europejskiego. Chodzi właśnie o rządy prawa, o sytuację praworządności w Unii Europejskiej. W Polsce Trybunał Konstytucyjny przyjął zasadę, że prawidłowość procedury w Sejmie jest elementem prawomocności uchwalanej ustawy. Ustawa nie jest ważnie uchwalona, jeżeli została uchwalona z pogwałceniem regulaminu. Trybunał Sprawiedliwości, który powinien być jakimś arcyareopagiem sprawiedliwości w Europie, Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej uważa, że parlament może u siebie robić co chce, wolność Tomku w swoim domku i rządzimy się jak na folwarku. To są rzeczy zupełnie niebywałe. Niestety praworządność w tej kadencji Parlamentu Europejskiego zaczyna się pod jak najgorszymi auspicjami.
Dodatkowo przykre jest to, że ja niestety w tej sprawie mogę powtórzyć się jak wielu innych, że nie miałem tego szczęścia, żeby spotkać liberała, dla którego jego liberalizm byłby zasadą osobistej, politycznej etyki. No, wszyscy znamy tą piękną formułę Woltera: nienawidzę twoich przekonań, ale jestem gotów umrzeć za to, żebyś mógł je głosić. Ja niestety no, w tej sprawie czekałbym na to, że pani Róża Thun powie, Czarnecki jest okropny, absolutnie nie powinien być wiceprzewodniczącym Parlamentu Europejskiego, ale zrobię wszystko, żeby pozostał na miejscu, z którego nie odwołano go legalnie. Niestety legalizm coraz częściej w stosunkach wewnętrznych i zewnętrznych staje się tylko kartą przetargową w walkach o władzę. Nie zasadą, której ktokolwiek chciałby być posłuszny, dlatego że jest elementem dobra wspólnego, że służy wszystkim. I tak to niestety, proszę Państwa, tutaj w Parlamencie Europejskim wygląda. Kolegom, którzy tutaj zostają, raz jeszcze <clears throat> powtórzę moje życzenia, żeby zawsze pamiętali, że zostali tutaj wybrani po to, żeby kontrolować władze Unii Europejskiej, dlatego że od kontroli władz w naszym kraju, w każdym kraju Unii są parlamenty narodowe. A tutaj, jeżeli ktoś serio mówi o rządach prawa, niech kontroluje, czy władze to prawo szanują, czy prawo jest nadrzędne. Prawo to znaczy traktaty, to znaczy regulamin Parlamentu Europejskiego, to znaczy również w jakimś zakresie decyzje rządów, czyli decyzje Rady Europejskiej są szanowane przez tych, którzy powinni je wykonywać. Przez władze Parlamentu Europejskiego, przez Komisję Europejską, no i <laughs> również, ale to już w zupełnie innym planie, to w planie debaty publicznej, czy są szanowane przez tych, którzy najgłośniej o tych zasadach deklamują. Proszę Państwa, korzystając z okazji, odpowiem jeszcze na pytania i na głosy, które do mnie dochodzą. Napisał do mnie pan Darecki z Paryża na jednym z portali społecznościowych, by nie nalegać na wypowiedzenie konwencji stambulskiej, bo jak zapewnia, tutaj cytuję, chwila odstąpienia od konwencji stambulskiej przyjdzie, ale niekoniecznie teraz. Otóż muszę powiedzieć, że ta opinia pana Dareckiego, który pisze o sobie, że kibicuje rządowi, że jest kibicem partii rządzącej, no, polega na zupełnym niezrozumieniu natury relacji międzynarodowych, na zupełnym niezrozumieniu znaczenia momentu w polityce.
Życie publiczne, a szczególnie obrona interesu narodowego, pozycja międzynarodowa państwa, to nie, to jest sprawa o wymiarze historycznym. To nie jest sezon, który się y, powtarza co roku, w którym te same drużyny, które grają y, ze sobą dwa razy, albo jeszcze drugie dwa razy, albo jeszcze raz w, w końcówce w sezonie dodanym, które mogą spotkać się w <clears throat> pucharze, mogą grać nawet cztery razy w roku i za rok to samo, i za rok kolejny nie. W życiu publicznym zapadają decyzje często nieodwołalne, o ogromnych konsekwencjach dla losów narodów, a moment do tego, żeby podjąć taką decyzję, jest często niepowtarzalny. I taki moment dotyczy genderowej konwencji stambulskiej. Pamiętajmy, ta konwencja, ona uprawomacnia ingerencję w edukację narodową. Ona wprowadza zasadę, że w edukacji publicznej należy uczyć niestereotypowych ról płciowych. Ona traktuje płeć jako fakt społeczno-kulturowy, kulturowy, ale nie jako podstawową daną naszej tożsamości. Ona chce dokonywać rewizji całej kultury i co więcej, co często podkreślam, a co jest niedostatecznie brane pod uwagę, w artykule czwartym mówi, że wszystkie środki podjęte w imię realizacji jej celów y, muszą być traktowane jako dopuszczalne, żaden nie może być traktowany jako ograniczenie praw człowieka, na przykład ograniczenie wychowawczych praw rodziców. I proszę Państwa, dzisiaj ta mina podłożona pod nasz system edukacyjny spotyka się ciągle z wolną strefą w Europie. Jest ciągle osiem państw w samej Unii Europejskiej, bo konwencja ma zasięg szerszy, ale w samej Unii Europejskiej jest osiem państw, które jej nie przyjęły. A pomijając nawet dwa, dla których pewnie mówię o Wielkiej Brytanii i Irlandii, dla których zapewne największe znaczenie ma ten wymiar inżynierii społecznej, to, że oni się nie zgadzają, żeby przedsiębiorcom narzucać z góry, ile mają zatrudniać kobiet, ile mężczyzn, że nie wolno im traktować żadnych zawodów jako męskich i kobiecych. Mówię, ale nawet zostawiając tę motywację i te dwa państwa, chociaż mówię, to jest motywacja bardzo istotna, dlatego że nie można eksperymentować z przedsiębiorczością, z gospodarką. One przede wszystkim mają dać dochód swoim pracownikom, środki do reinwestycji swoim właścicielom i zatrudnienie ludziom i pomyślność wszystkim. Ale mówię, pomijając tą argumentację, jest jeszcze sześć państw Europy Środkowej, to znaczy Litwa, Łotwa, trzy państwa wyszehradzkie, Czechy, Węgry i Słowacja oraz Bułgaria, która powiedziała to najmocniej, które przede wszystkim ze względu na prawa rodziny, na wychowawcze prawa rodziców, nie chcą ratyfikować konwencji stambulskiej. I my dziś w tej sprawie nie jesteśmy sami. Dziś to nie jest żadna walka samotnej katolickiej Polski z całym światem, jakby niektórzy twierdzili. Dzisiaj jest otwarty problem w Europie, w który się albo zaangażujemy, albo będziemy się patrzeć, jak ten problem po prostu zniknie i zostanie kompletnie unieważniony. Wyobraźmy sobie taką sytuację, że proszę Państwa, mamy poprzednią kadencję, jest rząd Platformy. Putin decyduje się poprowadzić wojska rosyjskie pod Odessę. Rząd Platformy mówi, to nie nasza sprawa. I co potem w następnej kadencji rząd PiSu mówi, a to była uprawniona decyzja, rząd miał inne priorytety, inne... <clears throat> Miał prawo odłożyć tę sprawę na później. Owszem, integralność terytorialna czy bezpieczeństwo Ukrainy to sprawa ważna, ale możemy się o to martwić kiedy indziej. Nie. Sprawy geopolityczne, szczególnie na odcinku wschodnim, rząd traktuje poprawnie. Zdaje sobie sprawę z tego, że one mają charakter strategiczny. Ale to, że, proszę Państwa, w ciągu ostatnich paru lat, kiedy mieliśmy już rząd w Polsce, który mógł po pierwsze wypowiedzieć konwencję stambulską, po drugie podjąć kampanię międzynarodową na rzecz wsparcia dla tych państw, które nie chcą jej ratyfikować i pomóc tym społeczeństwom, które chcą ją wypowiedzieć. W tym czasie, proszę Państwa, Soros zdobył Zagrzeb, zdobył Bukareszt, a nasze władze się przyglądają, no i osoby takie jak pan Darecki z Paryża, które określają się jako kibice tego rządu, mówią, na to przyjdzie pora kiedy indziej, niech Soros zajmie całą Europę, a my wtedy samotnie powiemy, że tę konwencję wypowiadamy. No proszę Państwa, komu opowiadamy takie bajki? No po prostu, jeżeli ktoś nie chce tej konwencji wypowiedzieć, to niech jej nie wypowiada. Ja wierzę szczerze, że pan Darecki tak się deklaruje, jest przeciwnikiem konwencji stambulskiej, ale niech powie, to jest mniej ważne. To jest mniej ważne od tego, żeby rząd miał komfort realizowania takiej agendy, jaka rządowi się podoba. Proszę Państwa, pan Darecki pisze też do mnie, żeby takie poglądy to uzgadniać z panią Kają Godek, która okazała się nielojalna wobec PiS i teraz działa wobec PiS. Ja nie podzielam decyzji pani Kai Godek, która odmówiła tworzenia szerokiej listy katolickiej w tych wyborach parlamentarnych, która wolała pójść w kierunku listy radykalnej, która z zasady chce być listą kontestacji, ale rozumiem, że jeżeli ktoś jest upoważnionym przez osiemset tysięcy ludzi, upoważnionym ustawowo reprezentantem społecznej inicjatywy obywatelskiej, to ma prawo oczekiwać rozmów, kontaktu, szacunku, uzgodnienia agendy, yy, poważnego traktowania jako reprezentant ważnej inicjatywy politycznej o ogromnej wadze yy, społecznej. No, władza musi yy, szanować yy, ludzi. Ja się cieszę, jak ludzie się cieszą, że mają dobrą reprezentację, ale wolałbym, żeby pamiętali o tym, że każdy z nas, kto broni dobra publicznego, ma prawo do tego, żeby racje Żeby prawda, której broni, racje dobra wspólnego, na które wskazuje, żeby były podjęte przez każdą władzę, bo suwerenność polega na ochronie ludzi, a nie na suwerennym administrowaniu obowiązkami. I myślę, że to wszyscy powinniśmy zrozumieć. Jest piękne francuskie przysłowie, można zrezygnować ze swoich praw, ale nigdy ze swoich obowiązków i tego każdej władzy publicznej życzę.